Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Tak jest, moi drodzy. W poprzednim odcinku zapowiadałem, że będę odbudowywać opuszczoną wioskę villagerów. I właśnie nadszedł ten czas. Tylko chyba będę musiał jeszcze pozabijać te zombie villagery, bo ja nie wiem, jak się je uleczę, nie wiem. Abra jakoś dał radę je uleczyć. Dobra, na dwa hity go wziąłem, gościa, ja nie mogę. Dobra. Ej, za dużo. Dobra. Po co ja w ogóle brałem nowe kobly, jak ja już mam kobla, no. Ja nie mogę. I co ja tu też mam zrobić? Też ten blok? Dobra. Ej, no co jest? No dobra. Tu jest już wszystko ok. Także teraz będziemy odbudowywać dach. Czekajcie, bo tam nie ma bloku. O, tutaj nie ma bloków. Tych dwóch. Tutaj mają być bloki? Chyba nie. Nie, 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 muszą być jednak. Czekajcie, zobaczmy sobie od tej strony. Nie, nie musi być. Nie, nie, nie będą. Nie ma tutaj być. Bo ja wam obiecałem, że będę odbudować to. Dobra. Chatka jest w miarę gotowa. Dobra, to lecimy z drugą. No, słyszę villagera, słyszę, kurde. Ale być villager cicho. Odbudujemy sobie trochę tych ścian, tak. Cyk, cyk, cyk. Oczywiście, że tak. O, co ja tam widziałem? Nie ma bloku? Aha. <coughs> Może tu też musi być. O matko, jak to długo zajmuje, już 3 minuty odcinka. Ludzie, a chciałem, żeby ten odcinek był w miarę taki krótki. Dajcie znać, jak chcecie długie odcinki. Długie czy krótkie? Bo ja już co nie wiem. Dobra, villager, panie villagerze zombiaku. Dlaczego palić słońce? Nie wiem, dlaczego te wioski są opuszczone. Jakiś bug, jakiś coś zbugowało się, czy co? Ale słuchajcie, to jest niemożliwe. Że ja powiedziałem, że chcesz znaleźć opuszczoną wioskę i ją remontować, a tam mi się pojawi wioska i do tego opuszczona, no. Dobra, ta wioska będzie zamieszkana przez drugiego villagera. Znaczy, domek villagera będzie kolejny. Okienko. No, okienko mogłem zostawić, ale to jest takie brzydkie. Jakby było białe, no to okej, ale nie brązowe, kurde. O, czekaj, czekaj, czekaj. Słuchajcie, jak pierwszy raz zacząłem przygodę w Minecrafcie, to kiedyś chyba spotkałem opuszczoną wioskę villagerów i tam jeden domek miał być mój. I wtedy wybiegły mi te zombiaki villagery i zacząłem mnie bić. Myślałem, że to są normalne villagery, a to są te zombiaki. Ale że ja pomyliłem villagera z zombie villagerem kiedyś? Wow. Dobra, cicho być. Głupi villagerze. Okej. O, zamknąłem villagera. Aj, dobrze. <clears throat> Nie wiem, czy ja tego filmiku przypadkiem nie podzielę na dwie części. To bardzo długo zajmuje, jak tak się jak się remontuje wioski. O shit, jak to pękło. Jeszcze tu? No tutaj sobie rozwalimy ścianę. I dobra. Dach też trochę odbudujemy. Okej. Kolejny domek gotowy. No dobra, jakiś źle coś porobiłem. <clears throat> Coś mi się wydaje, że Minecraft mnie wysłuchał mojej prośby. Że chciałem opuszczoną wioskę i mam. Widzieliście to? Dlaczego tu jest drzewo? Znaczy liść. Okej.
Okej. Domek już mniej więcej mam gotowy. Mniej więcej mam gotowy. Ej, dlaczego tu dałem szybę? 6 minut! Aha! Jakim cudem? Nie. Jakim mam dach naprawić? Teraz, powiedzcie mi. Jakim cudem tu jest drzewo? Dlaczego tutaj jest drzewo? Ja pierdzielę, kto to tak zrobił? Okej. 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 No domek już w miarę zrobiony. A ten, a co to jest? Dobra. Kurde. Dobra. Lecimy teraz. Tak. Słyszałem tego zatopionego villagera. Pali gnoja, słońce. A jeżeli, moi drodzy, chcecie odcinek z gry Brawl Stars, to koniecznie piszcie w komentarzu, bo bardzo teraz nie chce mi się nagrywać Brawl Stars, ponieważ odkąd wyszła ten Edgar, to kurde się trochę boję grać na tych mapkach wszystkich, na duo, na Gemgrabie. Jedyne wyjście, gdzie ja mogę grać, to na grać dla znajomych. A jeżeli chcecie odcinek, jak wbijam 14 tysięcy puszek, no to łapka w górę musi być. Obowiązkowo. Nie ma takiej opcji pod poprzednim filmem na drugim kanale. Nie, po co? Ja pierdzielę, co ja tu... Jaki głąb.
Gdzieś jeszcze trzeba? Okej. Domek zrobiony. Aha, jeszcze to drugie. Kurde! Czyli drugie wejście. To widzimy się zaraz. Dobra, moi drodzy, większość już mam zrobioną. Tak to mniej więcej wygląda. To wszystko jest poodbudowywane. No jeszcze nie do końca. Zostały mi jeszcze te trzy domki. Ta tutaj wieża. Więc znowu dam cięcie i widzimy się zaraz. Dobra, moi drodzy, udało mi się wszystko odbudowane.
No to wiesz, jaki to jest alkoholik, to woda paruje.
Okej.
No mój też przyłożył łapę dwa razy dziennie musiał podawać się.
Pierwszy villager.
No.
Ja nagle patrzę, pękło Dobre nasionko.
Drugi.
Dobre nasionko, no.
To kurwa to mięso i
Trzeci. O, widzieliście to?
Kupię tutaj.
Kurwa, pozwolenie dawali mi na ziarenko i co oni myślą, że ludzie siedzą i patrzą na te ziarenko.
Czwarty.
No.
A tu już jest villager.
Brzydkie te ziarenka takie kamienie nerkowe. Żeby chociaż były jak rubin.
Kamienie nerkowe to ja miała takie.
A ja miałam takie.
Szymon na pamiątkę schował.
Ja miałam właśnie, to rozbijam.
Dobra, o dwa za dużo.
Przeżyję do
8.
To wtedy nie wiem, czy przeżyję.
Najlepiej, bo wtedy muszą ci zrobić.
Ja nie wiem, czy ja przeżyję, bo oni wtedy zaszczepią wszystkim gównem jaki jest.
A, jeszcze tu! Dobra.
Będziemy przywrócą.
Obowiązkowe są te szczepienia.
Obowiązkowe są?
O, wieśniak.
Każdy musi zaszczepiony.
Czyli ten z kapeluszem, ja go tak no po prostu nazywam.
No, według konstytucji to Ameryce to se mogą pierdolić.
Dobra. Wioska zapełniona. I teraz, żeby oni się tutaj czuli bezpiecznie, to ja muszę im zrespić golema.
No ja mam nadzieję, że to nie będzie chętnych głupich, że nie dają spokój
Czemu ja...
Czasami mówili w telewizji, że ten, kto się zaszczepi, będzie miał dużo przywilejów.
sytuacji.
Będzie w kawiarni sobie coś zjeść. Ja nie wiem, czy już miałam wczoraj napisane.
To ja mam w dupie to.
Dobra.
Najwyżej miała książeczkę albo jakiegoś chipa kupić.
Zaczipowany każdy będzie.
Będziesz miał. Ty, a może to się podrobi, nie?
Dwa golemy mogą być.
Nie wiem,
Okej, okej.
Na kupię ci książeczkę.
Dobra. Odbudowałem wioskę.
A ludzie coś wymyślą, wydaje mi się, że to.
Polacy są takie, wiesz, takie cwaniaki.
Odbudowałem calutką wioskę, moi drodzy. Jak wam się podoba, łapka w górę.
Tak codziennie, że.
Cześć.
No to zawsze ktoś to.